W sobotnie przedpołudnie dwunastego grudnia na przystanku poznańskiej Pestki przy ulicy Słowiańskiej zrobiło się kolorowo. Nie były to jednak dzieła sztuki, a koła zakreślane wokół dość wstydliwego tematu, nie tylko w naszym mieście. Tak zwanych petów zalegających na chodnikach w różnych miejscach, także tych publicznych, gdzie palenie jest zakazane, wciąż jest bardzo dużo. O akcji Kreda Wstydu zrobiło się głośno kilka miesięcy temu. Jej pomysłodawcą i głównym inicjatorem jest doktor nauk biochemicznych Polskiej Akademii Nauk Patrick Peric, od kilku lat mieszkający w Poznaniu.
Chalk of Shame is a visual education for everyone, for smokers and non-smokers.
Kreda Wstydu to wizualna forma edukacji dla każdego, i dla palaczy, i dla tych, którzy nie palą.
Right now we're in an area where it's prohibited to smoke, yet we still find cigarettes.
W tej chwili w tym rejonie, gdzie palenie jest zakazane, znajdujemy bardzo dużo niedopałków leżących na ziemi.
This should be very embarrassing for the city managers to, to see this.
To powinno być bardzo żenujące dla władz miasta.
There are hundreds and hundreds of cigarettes here.
Wciąż znajdujemy tu tysiące niedopałków i wciąż widujemy ludzi palących na przystankach.
We've seen people smoking cigarettes right on the platform.
Na stronach internetowych, gdzie znajdują się aktualne regulacje prawne, są informacje o obowiązującym zakazie palenia na wszystkich przystankach autobusowych i tramwajowych.
It says right on the website that the regulation is that there's supposed to be no smoking in public at all uh, tram stations and bus stops in Poznan. So why is this happening?
Więc dlaczego to się wciąż dzieje?
That is my question to the politicians and the managers of our city.
To jest moje pytanie do władz miasta. Patrykowi w akcji pomaga zwykle Mikel z Hiszpanii, który obecnie mieszka we Wrocławiu.
Wyłączyć do akcji jest bardzo łatwe, tylko kreda i, i to tyle. I masz siłę na, na buje ręce do robić akcję. So zapraszamy wszystkich do akcji. We want to fight the smokers, but don't use violence, no physical, no verbal uh, violence, only talk.
Chcemy walczyć z palaczami, ale bez użycia przemocy fizycznej czy słownej, tylko kredą.
Bez przemocy, tylko używamy kredę i dużo zabawa.
Do sobotniej akcji Kreda Wstydu chętnie przyłączyło się kilka innych osób.
Jeśli chodzi o naszą dwójkę pierwsza, ale Miguel i Patrick robią to już od pewnego czasu w różnych miejscach, gdzie jest no, dużo takich niedopałków. Natomiast tutaj chcieliśmy zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że jest to miejsce, w którym jest zakaz palenia. To jest przystanek tutaj tramwaju P S T. Poza tym druga rzecz jest taka, że jest teraz obowiązek noszenia maseczek, więc skoro tyle tych niedopałków tutaj leży na ziemi, to znaczy, że ktoś tych obu zakazów nie przestrzega, a jednocześnie zaśmieca teren.
Po pierwsze jest brudno, zaśmiecają teren, poza tym palenie jest szkodliwe.
Tapety też, no, nawet, nawet ptaki mogą się tam potruć nimi. Czy, yy, no, poza tym no, po prostu jest to nieestetyczne i jak to Miguel powtarza, nie róbmy z ziemi popielniczki. Jest oprócz tego akcja ten minutes a day, dziesięć minut dziennie. Chodzi o to, by przez chociaż dziesięć minut dziennie poświęcić na uprzątnięcie swojego, po poznańsku mówiąc, fyrtla z rozmaitych śmieci, przy czym zamysł jest również taki, żeby zwrócić uwagę ludzi na, na to, że jest to problem. Dlatego tych śmieci nie wyrzucamy od razu do śmietnika, ale budujemy z nich tak zwane góry wstydu, mountain, mountains of shame. shame.
y, które układamy gdzieś w widocznym miejscu. Raz, że one mogą być bardzo łatwo potem sprzątnięte przez y, jakieś służby, służby porządkowe, a dwa, że zwracają uwagę ludzi na to, że te śmieci jednak tu są, bo to nie jest tak, że my te śmieci tam skądś przynosimy, my po prostu zbieramy je z najbliższego terenu i układamy w jednym miejscu. Wtedy dopiero tak bardzo je widać.
Spytaliśmy osoby czekające na tramwaj o sens tej akcji.
Nie orientuję się, nie, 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 nic nie wiem na ten temat. No, te grafiki malują, ale te kręgi, to ja nie wiem, jaki protest to jest, czy, czy jakiś ma, czemu ono ma służyć, jakie ma wyzwanie.
Wytłumaczyliśmy pani Barbarze, że akcja ma na celu uświadomienie skali problemu związanego z wyrzucanymi na każdym kroku niedopałkami.
O, to super, to dobrze, że taki jest, taka akcja. To jest obrzydliwe, po prostu, obrzydliwe. Są miejsca dla palaczy i, i, i to, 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 to jest super, jak, jak taką akcję prowadzicie, to gratulacje. To jest, no, dlaczego mamy zaśmiecać, prawda?
Nie tylko poznaniakom, ale Polakom brak, brak kultury, jeżeli chodzi o e, utrzymanie porządku w mieście. To są nie tylko niedopałki, bo to są papiery, butelki po alkoholu, po piwie i tak dalej. Także to jest taka trochę chyba walka z wiatrakami.
Jak zmniejszyć skalę tego problemu? Ma pan jakiś pomysł?
Przede wszystkim pewno stale nagłaśniać jednak to i, i pokazywać, jak to nieładnie wygląda. No, wystarczy popatrzeć tutaj na ten peron.
Uważam, że jest to naprawdę świetna akcja pokazująca e, nie tylko fakt, jaki problem mają tak naprawdę palacze ze swoim uzależnieniem, ale przede wszystkim ze śmieceniem. Ja sama paliłam swojego <laughs> czasu, e, więc od czasu, kiedy tak naprawdę przestałam i rzuciłam, no działa to na mnie jak płachta na byka. Także trzymam kciuki i mam nadzieję, że tego typu akcje coś wniosą i pomogą. Super inicjatywa.
Chalk of Shame is very fun, so anyone can do it. Just buy chalk and start circling cigarettes, but most important, put a message on the ground.
Kreda Wstydu to akcja, która przybiera formę zabawy, więc każdy może ją robić.
So today we're at the station where there's not supposed to be any smoking, and we wrote Zakaz palenia, mandat uh, pięćset złotych.
Wystarczy tylko kupić kredę, żeby zakreślać kółkiem pety napotkane na drodze, ale o wiele ważniejsza jest informacja napisana na ziemi.
That's how much it, uh, the, the ticket is for smoking.
Dzisiaj jesteśmy na przystanku Pestki, gdzie nikt nie powinien palić.
Uh, do people get tickets for smoking on the platform?
Napisaliśmy tu zakaz palenia, mandat pięćset złotych, a więc tyle kosztuje bilet na palenie.
That's, that's my question to the police. We love the police, and we want to work with the police.
Czy ludzie kupują bilet, żeby zapalić sobie na przystanku? To moje pytanie do policji.
Uh, we, we also want to work with the, the city services that are responsible for cleaning.
Ale my lubimy policję i chcemy z policją współpracować. Chcemy także współpracować z służbami, które są odpowiedzialne za sprzątanie.
So the chalk circles serve another purpose.
Wtedy kolorowe koło ma dodatkowy cel.
Uh, they, they're not only raising awareness with, with the smokers that this is a shameful act that they're smoking and then littering their cigarettes, but we're trying to help the cleaning services locate these cigarettes because they, they're on the ground for ten years.
Oprócz podnoszenia świadomości, że palenie i wyrzucanie niedopałków pod nogi to wstyd. Pomagamy służbom sprzątającym także zlokalizować pety, ponieważ czasem zalegają na chodniku nawet dziesięć lat. Nie ulegają biodegradacji i zakreślając je kółkiem, pomagamy osobom sprzątającym je znaleźć.
They, they're not biodegradable. And by highlighting them, it's helping the cleaning services find them better.
Jest jeszcze inny powód, dla którego kolorowe kółka mogą być przydatne. To pomoc dla policji.
Uh, the other way that the circles are helping is with the police.
Zwracają uwagę, gdzie w miejscach publicznych ludzie wciąż palą i zaśmiecają teren wokół.
The police can find places now where people are smoking, where, where people are littering, and they can go to those areas and issue more ma- mandates.
Mogą się tu pojawić i wystawić więcej mandatów. Jest to więc jeden ze sposobów, jak możemy rozwiązać ten problem.
So that way we can solve this problem.
Patryk i Mikel robią podobne akcje w różnych miejscach Poznania. Ostatnio najbardziej szokuje ich ilość petów na pętli poznańskiej Pestki przy osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego. Opowiemy o tym w kolejnym materiale z akcji Kreda Wstydu. A my przypominamy, że palenie na przystankach i w miejscach publicznych grozi karą grzywny. Jeśli już palimy, wyrzucajmy niedopałki do koszy na śmieci. Zachęcamy również do udziału w akcji Chalk of Fame. Wystarczy tylko kolorowa kreda i dobre chęci.